Dzień dobry Państwu, niedzielny poranek. Ruszam śladami najnowszej książki Olgi Tokarczuk, śladami Empuzjonu. I teraz kwestie techniczne, które są takie, że ja absolutnie nie mam narzędzi intelektualnych, żeby na czynniki pierwsze rozkładać literacko książkę naszej noblistki. Polecam artykuły na przykład Ryszarda Koziołka w Tygodniku Powszechnym albo Justyny Sobolewskiej w Polityce. Oni się, jak się to ładnie mówi, znają, więc piszą o tym, a ja, malutki bloger, jadę po prostu pokazać Wam miejsca, w których dzieje się akcja. Oczywiście ona już była w domu dziennym i w domu nocnym, ta miejscowość, czyli Sokołowsko. No, wiemy też o e, książce przecież tejże, no właśnie, a propos narzędzi intelektualnych, Czarodziejska Góra Tomasza Manna, e, gdzie Sokołowsko było przyczynkiem do, <clears throat> do jej powstania, z tego co y, przeczytałem. Między innymi w y, jednym z tych artykułów, o których, na które się powołuję i polecam. I, i co? A, i to jest w ogóle fajne, że yy, wiadomo, pierwsza książka po Noblu, oczy całego świata będą zwrócone na Empuzjon, gdy ukaże się na rynkach zagranicznych. No i taki John z New York albo yy, Juan yy, z Rio de Janeiro, <clears throat> tudzież z innego Meksyku, sobie przeczytają tę książkę i powiedzą: kurczę, ciekawe, jak wygląda to Sokołowsko. No i pan Szaja jedzie i pokaże wam, jak wygląda, i potem pan Juan i pan John będą mogli sobie zobaczyć, jak wygląda. Taki jest cel tej wyprawy. Pokażę wam te, to sanatorium, <clears throat> które jest, wokół którego osnuta jest cała fabuła Empuzjonu. Opowiem wam trochę o głównym bohaterze, Mieczysławie Wojniczu, który przyjeżdża do Sokołowska, które nazywało się w czasach, kiedy toczy się fabuła książki, zupełnie inaczej, ale do tego też wrócimy. Przypominam, że będzie to rok tysiąc dziewięćset trzynasty.
Udało się dojechać w końcu do Görbersdorfu, czyli wiadomo do y, Sokołowska. Widzą Państwo te ruiny y, sanatorium, pierwszego na świecie specjalistycznego sanatorium dla gruźlików, na którego wzór zbudowano ośrodek leczenia gruźlicy w Davos. No, okien nie ma, historia jest, zresztą to główne miejsce akcji w najnowszej książce Empuzjon Olgi Tokarczuk. Z tego powodu przecież tutaj mm, jestem. No, historia jest taka, że doktor Bremer kupił wieś Görbersdorf oraz sto hektarów lasów, żeby właśnie to sanatorium zbudować. Jak pomyślał, tak zrobił. W Empuzjonie znajdziecie wiele, wiele, wiele i jeszcze raz wiele historii związanych z tym sanatorium, które powoli odzyskuje swój dawny blask. Krótki spacer po Sokołowsku. Posiłkowałem się Wikipedią przed przyjazdem i jest tam napisane, że dziewięćset czterdzieści cztery osoby, jeśli chodzi o ten spis powszechny, nie ostatni, tylko ten przedostatni. W tysiąc trzysta pięćdziesiątym siódmym roku pierwsze wzmianki o tej miejscowości, ale to sobie też możecie przeczytać. Mieczysław Wojnicz, główny bohater Empuzjonu. Któż to? Co to za człowiek? On przyjechał tutaj, drodzy Państwo, do Sokołowska dwunastego września tysiąc dziewięćset trzynastego roku. No po to, po co tutaj wszyscy przyjeżdżali, żeby wyleczyć się z gruźlicy. Jak mu poszło, to sobie y, przeczytacie, ale w książce jest dokładny opis naszego głównego bohatera, to znaczy y, jest studentem Politechniki Lwowskiej, urodzony w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku, oczy niebieskie, wzrost średni, twarz pociągła, włosy jasne. Tak Olga Tokarczuk opisała Mieczysława Wojnicza. No i zobaczycie sami, czytając książkę, jakie przygody go tutaj czekają.
Jeszcze chodząc po Sokołowsku dotarłem do cerkwi, e, która również występuje w Empuzjonie. I no, czasami jest tak, że jadąc gdzieś w nieznane, spotykamy ludzi, którzy mają wiedzę, którzy potrafią i chcą opowiadać. No ja właśnie tak spotkałem Tomka, który jest przewodnikiem tutaj po Sokołowsku i ma gigantyczną wiedzę na temat tych różnych miejsc. Także posłuchajcie, absolutny top, jeśli chodzi o, o wiedzę i o to, jak opowiada i potrafi zarazić tą miejscowością.
Tutaj jeszcze za P R L u było tak jak przed wojną. Tu była rzeka ludzi, było mnóstwo sklepików, to kino działało, osobne były seanse dla chorych, osobne dla zdrowych. Był fryzjer, e, była cała fotograf, cała olbrzymia infrastruktura. W tym trudnym czasie, e, w e, lat dziewięćdziesiątych po prostu to wszystko, e, to wszystko bardzo mocno siadło i efekt był taki, że jeszcze jakieś dziesięć czy piętnaście lat temu to, to była miejscowość troszeczkę taka zapomniana, gdzie były te sanatoria pozamykane, nie było tu pracy, dużo ludzi powyjeżdżało za granicę, było tu bardzo pusto. To było do tego stopnia pusto, w momencie, kiedy ja tu przyjechałem, to mi się to podobało, bo to był taki klimat zawsze i to w sobotę i w niedzielę też był taki klimat, jak w wielkim kurorcie w poniedziałek, gdzie budzisz się i nie zapomniałeś, że jest poniedziałek i wszyscy akurat spakowali walizki i wyjechali. I wiatr gwiżdże na ulicy i nikomu nie ma, tu jest jeden samochód zaparkowany. I mgły, które tutaj cały czas panują, więc to była bardzo taki specyficzny e, klimat. I to do, dopiero w ostatnich czasach, między, od czasu, kiedy fundacja zaczęła tutaj działać między innymi, od czasu, kiedy zaczęli się tu wprowadzać ludzie z różnych miejscowości i bardzo dużo tu wnoszą. Na przykład e, w tym budynku tu za mną e, dwóch facetów się wprowadziło do Sokołowska i w swoim własnym mieszkaniu zrobili normalnie oficjalną galerię B W A. Latem, jak mają wystawy, można puka się do prywatnego mieszkania, oni wkładają spodnie i oprowadzają po wspaniałych naprawdę e, ekspozycjach.
Żeby dotrzeć do grobowca Hermana Brehmera, no to jednak trzeba tutaj dopytać, ale jest też pineska na Google Maps, która Wam <clears throat> może pomóc przejść trochę lasem i docieramy do tego miejsca, do kamienia.
A tu jest yy, grobowiec, który niestety jest w stanie takim wstęp wzbroniony, ale tutaj też, znaczy też są znicze, więc y, miejscowi pewnie pamiętają. No i to miejsce też występuje w książce. Y, jest tam napisane, mówię z głowy, czyli z niczego, że jest pochowany na takiej górce, na wzniesieniu, żeby wszystkiego doglądać i rzeczywiście jest tu, jest tu góra i pewnie jak jest jesień, to stąd jest doskonały widok na całą miejscowość. Znów środek lasu, ale to już Unisław Śląski, czyli miejscowość bardzo blisko Sokołowska położona. Cmentarz ewangelicki, który również występuje w książce. Zostaje tu pochowana żona jednego no, z ważnych bohaterów. Tutaj widzą Państwo ruiny kościoła ewangelickiego i to ruiny dosłownie. W porównaniu z tym to sanatorium w Sokołowsku to był pięciogwiazdkowy hotel. I jest też takie zdanie w Empuzjonie, że w Sokołowsku wszyscy są nieśmiertelni, no bo tam nie było cmentarza i wszystkich e, chowano właśnie tutaj. Niesamowity klimat, cisza, oprócz tego, że gadam. Aż się przestraszyłem tego ptaka, że chyba kamera drgnęła. Ale widzicie, wszystko w krzaczorach zarastane, obrośnięte mchem, przewracane płyty. Kurczę. Tu w dzień jest strasznie, a co dopiero wieczorem. O, i dojdziemy sobie tutaj.